To może króciutko witam wszystkim, wszystkich na turnieju gminnym z programu Województwa Małopolskiego i Małopolskiego Zrzeszenia L Z S, które finansują rozgrywki. Wakacje z piłką nożną to się nazywa ten program. W każdej gminy nie odbywają się eliminacje gminne. Później mistrz gminy jedzie na finał powiatowy. Z finału powiatowego awansują dwie drużyny do subregionu, który odbędzie się w Swoszowicach koło Krakowa. Później z tego subregionu dwie drużyny awansują do finału małopolskiego. Także przed Wami jest bardzo dużo meczów, jeżeli będziecie przechodzić kolejne szczeble. Pierwszy szczebel to jest tutaj, żeby wygrać ten turniej w Żegocinie. Organizator to jest Małopolskie Zrzeszenie L Z S, ufundowało takie drobne nagrody, puchar, finansuje też koszty sędziowania, jakiś tam drobny posiłek. Także, że no i życzymy powodzenia, samych sukcesów. Jedynka gra z
Nie, mały, nie idź
Tak.
dwójką, żeby było jasne, pierwszy mecz.
tu, tylko do przodu idź.
A później to już dowolnie.
Później już jak leci.
Nie, to do przodu.
A wybierzemy.
No to jak to wyciągniesz? Kto ma jedynkę?
Jeden.
Jedynka to gra mecz.
Ściana.
Tak.
Jedynka, Trzciana.
Dwójkę? To?
Trzy. Żegocina.
To my gramy z wami.
Dwa rozdziele.
Trzy Żegocina.
Rozdzielę. Doskocz, Kuba, doskocz. Szeroko! No Daniel, rusz się do gościa, no trzeba biegać, nie stać!
Dwa dziewiątkę!
Graj! Graj! Graj piłkę! Graj piłkę! Karol jest! Kamil!
Macie przewrócone, bo wychodzicie pod Biedronką za Nie. Możesz... Aha, no. Tomek! Ruszaj!
Chłopaki, nie bawimy się, długie piły.
Żalcie, bo my się... Ty byś puszczał? A ja bym chciał, żeby moje niebiescy wygrali. Ja też. Bo Tomek tam.
Ale już jaka akcja? O! O!
Ja, on dobrze broni.
Tomek, ręka, ręka! Zasuwaj Kacper, sam! Sam Kacper, ze strzałem!
Konrad, zostań! Kondzio, zostań!
Po długim Kacperek!
Damian, nie daj piły, nie daj!
Przytrzymaj, przytrzymaj, Hubertowi zagraj!
Nie daj piły, obstaw, obstaw, obstaw!
Graj, graj piłkę! Popatrz się, popatrzcie się, co jest grane!
Obróć i ogień!
Graj! Doskocz! Kacper jest! Kacper jest! Kacper!
No Kacpra! No i do Kacpra!
Nie strzelaj, nie strzelaj! Nie sz... Łap... Trzymaj nogę na piłce!
Ła! We dwóch? A, ale dojdź do tej piłki, nie bój się.
Kuba, dawaj.
Trzy i graj! Mocna piła!
Nie dam ci, bo ja wiem, co zrobię. Nie dam ci.
Gramy, gramy!
No, Kasper, dograj. Teraz dogrywasz
Mówi, że jestem dalszy.
Ale jest
Mówi, że jestem dalszy.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. A to odflały.
Ej, tu ucieknie! Dobrze! Kto jedzie ze mną? Jedziesz ze mną?
Teraz
Zagraj, Michał!
Ostatnia akcja.
No.
Na zabawy odbieramy piłę. Idziesz, idziesz, idziesz. I klepać we dwóch.
Ale obstawiamy!
Dalej, dalej, dalej. Komu? Komu?
Dograj, dograj!
Dajemy! Bramkarz nie śpi. Teraz! O właśnie, tak jest. I wychodzimy.
Karol jest!
Tak nieśmiało.
Dobra, mocno ziemia!
Gotowo piłkę. Teraz do przodu. Brawo. Było pewne. Jak się nie wybije pilny chłopak. Nieźle przyłożyłem.
No co jest?
Prawie okno.
Wróć się, Kamil! Atak, atak, atak! No, przytrzymaj, graj dokładnie! Dobrze, Kuba! Dokładnie, wracamy!
Popatrz, to jest nieobstawiony.
Popatrzcie się, z tyłu jest! Graj z piłką! Graj! Graj, bo masz wolnego! Graj piłką!
Moja! Bartek, Bartek!
Graj do tyłu!
Idzie, idziesz do niego, idziesz do niego!
Nie daj mu, wracamy! Wracamy do końca, Kamil! Kasuj, kasuj! Tak! Graj piłkę! Graj piłkę!
Jeden na jeden gramy!
Dograj, Kamil! Do Krystiana dograj!
Brawo, cofnijcie się! Ej, powrót!
Krystian! Powrót, Krystian!
Druga!
I dograj, dograj szybko!
Dobra, trzeba wracać.
Ale Krystian, ty się w środek pola, popatrz się! Oni przepchną i strzelą bramkę. No!
Czekamy, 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 nie wiadomo na co.
Graj Krystiana! Graj piłką!
Już piła, pierwsza! Teraz! No, świetnie!
Cały czas gry!
Uderz! Stoimy tu, stoimy tu! Szybciej, szybciej, zagraj mu!
Nie daj, nie daj, nie daj obrócić!
Zagraj mu! Zagraj mu to, graj Kamila! Graj Karol! Graj mu piłkę!
Aj!
Wracać się teraz! I czwórkę!
Wracamy!
Czwórka! Karol, czwórkę, bo ci uciekł!
I klepać!
Ej, sklepią!
Graj! Kiwka, kiwka! Jedź! Szybciej jedź!
Spokojnie.
Tam kiwnij go!
Nie da się, Adrian!
Zagraj!
Brawo, brawo i wykop, wykop tą piłę, tak jest. Kto tam gra?
No, pomóż mu tam! Kiwka, kiwka i dograj!
No wreszcie. Nie daj, nie daj, nie daj, nie daj, nie daj.
Nie daj, nie daj, nie daj! Krystian, nie daj, nie daj!
Piotrek do środka!
Bramkarz! Odstaw!
Przyjmij spokojnie, poczeka.
No teraz! I jeden, jeden! Nie daj, nie daj mu!
No czekamy, czekamy na piłę. Bartek, walczymy.
Tam jedź, jedź szybciej!
Jest! Idziesz, idziesz, idziesz!
Nie. Dawaj, Kongo. Dawaj! Koniec, koniec, koniec. Jest! Chwała Bogu!
Bo mikrofon nie chce działać, to...
W gminnym turnieju zwyciężyła drużyna Żegociny. Prosimy kapitana.
Gratuluję. Proszę. Proszę bardzo.
Piłeczka do wyboru.
Piłeczka do wyboru.
Tak. W gminnym turnieju drugie miejsce zajęło Rozdziele.
Proszę bardzo.
Prosimy kapitana.
Gratuluję. Proszę.
Piłeczka. Trzecie miejsce zajęło Bytomsko.
Maluchy.
No ty, ty, te, te nasze maluchy, tak.
Czyli, czyli ma, te nasze maluchy. Konrad. Jeszcze dużo pracy przed tobą, przyjacielu. Proszę bardzo. Piła.
Może być sytuacja, że w turnieju powiatowym będzie dziesięć drużyn. W tym wypadku rozgrywki się odbędą na dwóch orlikach. W Sobolowie i w Łapanowie po pięć drużyn. A jeżeli będzie osiem drużyn, tak my ustalili tutaj z opiekunem, animatorem z Sobolowa, to będzie z panem Bukowcem, którego pewno znacie, to będzie organizowane w Sobolowie. Także zapraszam wszystkim, wszystkich, dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Do widzenia.